Bez dubli za pierwszym razem. Wow!
Calling all the fighters, calling on survivors. Are you up all nighters? We can take it higher. Let's do this!
Ostatni mecz z Jastrzębskim Węglem, mistrzami Polski. Pierwsze dwa sety postawiliście się. Naprawdę dobrze to wyglądało. Świetna gra z waszej strony. Czego zabrakło?
Dobrze zaczęliśmy ten mecz, naprawdę równa gra. Kończyliśmy przede wszystkim swoją pierwszą akcję w pierwszym i w drugim secie. Z takimi drużynami jak Jastrzębie trzeba grać tak naprawdę punkt za punkt i gdzieś szukać swoich szans w końcówce. A jak oni już odskoczą, tak jak pokazali to w trzecim i w czwartym secie na początku, to już bardzo ciężko jest gonić taki zespół, bo oni praktycznie nie robią błędów i nawet jeżeli kończysz swoją pierwszą akcję, to jest troszkę za mało, bo gdzieś tam musisz szukać breakpointów, a tak jak powiedziałem, z takimi drużynami to już jest bardzo trudne.
Przed nami mecz z Zawierciem już w niedzielę. Jak się czujecie przed tym spotkaniem?
Chcemy się zregenerować, troszeczkę za dużo czasu nie ma, bo mecz już w niedzielę. Dzisiaj tak naprawdę pierwszy trening na hali po powrocie z Jastrzębia, więc troszeczkę pewnie zaczniemy spokojnie. Jutro jakieś dłużej pogramy szóstki i co? I robimy wszystko, żeby przygotować się dobrze do niedzielnego spotkania.
Let's do this! Oh, you know we're gonna do this. Let's do this!
Bez dubli za pierwszym razem. Dobra, i teraz ja robię wow! I zaraz zmontujemy, jak piłka wpada do kosza. Ale tak chamsko zmontujemy, że piłka wpada w ogóle od drugiej strony. O tak. Aj.
A jeszcze musi wpaść, wiesz?
Jest! I teraz montaż zrobimy, połączymy to. Nikt się nie skuma, że to nie miało prawa się udać.